XVI. Olimpiada Matematyczna Juniorów, zawody pierwszego stopnia, część korespondencyjna, wrzesień, październik 2020 roku. Zadanie trzecie. Liczby a, b, c spełniają warunek wartość bezwzględna z a minus b równa jest 2 razy wartość bezwzględna z b minus c równe jest 3 razy wartość bezwzględna z c minus a. Udowodnij, że a równa się b równa się c. W rozwiązaniu wykorzystamy następującą nierówność. Wartość bezwzględna z x plus wartość bezwzględna z y jest większe lub równe wartości bezwzględnej z sumy tych liczb, która jest spełniona dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y. Dowód tej nierówności przeprowadzimy za chwilę, a teraz przy jej użyciu rozwiążemy zadanie. Oznaczmy przez R wszystkie trzy wyrażenia występujące w treści zadania. R równe jest wartość bezwzględna z a minus b równe jest 2 razy wartość bezwzględna z b minus c równe jest 3 razy wartość bezwzględna z c minus a. Wówczas r jest większe lub równe 0, bo wartość bezwzględna jest większa lub równa 0, oraz po przekształceniach wartość bezwzględna z a minus b równe jest r, wartość bezwzględna z b minus c równe jest 1 druga r, wartość bezwzględna z c minus a równe jest 1 trzecia r. Stąd, wykorzystując wspomnianą nierówność, uzyskujemy 1 druga r plus 1 trzecia r równe jest wartość bezwzględna z b minus c plus wartość bezwzględna z c minus a, co jest większe lub równe wartości bezwzględnej z b minus c plus c minus a, a to jest równe wartość bezwzględna z b minus a. Wartość bezwzględna z dowolnego wyrażenia jest równa wartości bezwzględnej z wyrażenia przeciwnego, czyli to jest równe wartość bezwzględna z a minus b, a to się równa r, czyli 5 szóstych r jest większe lub równe r. Nierówność ta nie może być jednak spełniona, jeśli r jest większe od zera. Wobec tego r musi być równe 0. I w konsekwencji a minus b równe jest 0, b minus c równe jest 0 i c minus a równe jest 0. Stąd a równe jest b równe jest c, co należało wykazać. Wróćmy teraz do nierówności, na której oparte jest to rozwiązanie. Suma wartości bezwzględnych dwóch dowolnych liczb jest większa lub równa wartości bezwzględnej z ich sumy. Dowód tej nierówności można przeprowadzić w następujący sposób.
Załóżmy najpierw, że x plus y jest większe lub równe 0. Ponieważ wartość bezwzględna z x jest większa lub równa x oraz wartość bezwzględna z y jest większa lub równa y, to po dodaniu stronami tych nierówności uzyskujemy suma wartości bezwzględnej z x i y jest większa lub równa sumie x i y. A ponieważ x plus y jest nieujemne, to to jest równe wartości bezwzględnej z x plus y. Jeśli z kolei x plus y jest mniejsze od zera, to dodając stronami nierówności wartość bezwzględna z x jest większa lub równa minus x oraz wartość bezwzględna z y jest większa lub równa minus y, otrzymujemy suma wartości bezwzględnych x i y jest większa lub równa minus x minus y. To jest równe minus x plus y, a dla sumy x plus y ujemnej to jest równe wartości bezwzględnej z x plus y. W obu przypadkach dostajemy żądaną nierówność.